Drodzy wierni, przechodzimy do następnego elementu wyznania wiary, tego, który mówi o tym, że Bóg stworzył rzeczy widzialne i niewidzialne. Oczywiście musimy tutaj pamiętać, że nie chodzi o jakiekolwiek niewidzialne rzeczy, jest przecież mnóstwo rzeczy niewidzialnych, które wcale w tym wyznaniu wiary ich, ich istnienia nie wyznajemy. Są rzeczy niewidzialne, dlatego że są tak bardzo małe, że naszym zmysłowym wzrokiem, naszymi oczami nie możemy ich dostrzec. Są też takie rzeczy, które po prostu z natury swojej duchowej są jakieś pojęcia różnego rodzaju, też powiedzmy można by traktować jako, jako takie. Chodzi tutaj konkretnie, mówiąc o tych rzeczach niewidzialnych, mówimy o naturze anielskiej, o naturze duchów czystych. To jest to, co oczywiście wyznajemy. I trzeba przyznać, że w okresie posoborowym wiara w anioły stała się elementem trochę takim zbędnym. Dlaczego? Dlatego przede wszystkim, że nie bardzo pasowała, po prostu nie pasuje do koncepcji, w której człowiek jest najdoskonalszym stworzeniem. Musimy pamiętać o tym, że to jest przecież myśl, która bardzo mocno wsiąka w, w umysły wiernych. Może teraz już nawet trochę mniej, z tej racji, że zainteresowanie teraz się przesunęło już z człowieka na, na świat przyrody i na jakąś tam, powiedzmy, jakąś tam matkę ziemię i tak dalej, ale do niedawna bardzo powszechnie mówiono przede wszystkim o wielkości człowieka, o jego wielkiej godności, o tym, że on jest tym jedynym stworzeniem, którego Pan Bóg chciał dla niego samego. No to jest oczywiście prawdą pod warunkiem, że nie mówimy jeszcze o aniołach. To jest prawdą, jeżeli ograniczamy się tylko właśnie do tych stworzeń widzialnych, to znaczy do tych stworzeń, które posiadają również ciało albo są po prostu cielesne. A więc musimy pamiętać o świecie anielskim i bardzo ważny jest ten dogmat istnieniu aniołów i te wszystkie dogmaty z nim związane, bo tu jest wiele więcej prawd wiary jakoś podporządkowanych temu, że oni zostali stworzeni, że oni istnieją, bo oczywiście wiąże się to z kwestią grzechu, jego źródła, grzech Lucyfera, grzech aniołów upadłych i oczywiście potem kolejne jakby rzeczy związane, chociażby na przykład prawdą wiary jest to, że, że każdy, przynajmniej każdy chrześcijanin ma swojego anioła stróża, więc z tym się wiąże wiele różnych prawd wiary dość, dość mocnych, takich istotnych z punktu widzenia, nazwijmy to, praktycznego, ale przede wszystkim w dzisiejszych czasach istotne jest istnienie aniołów z racji właśnie tego, aby aby nie uważać siebie za na najdoskonalsze jakieś stworzenie, które Pan Bóg stworzył. Oczywiście musimy też pamiętać, że Pan Bóg zawsze jest zdolny do stworzenia czegoś doskonalszego niż to, co już stworzył, ponieważ stworzenie jest zawsze czymś skończonym, Bóg natomiast jest nieskończony w swojej mocy, dlatego zdolny jest zawsze do tego, żeby stworzyć coś lepszego. A natura konkretnego stworzenia mogłaby zawsze teoretycznie być nieco lepsza, tak jak do skończonej liczby można dodać jeden, w ten sposób uzyskać liczbę nieco większą, to i tak jest nieskończenie mniejsza od nieskończoności samego Boga. Tak to mniej więcej wygląda, ale istnienie aniołów jest rzeczywiście czymś takim. Z jednej strony cały czas ta wiara istnieje oczywiście w, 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 po prostu w ludzie katolickim, cały czas jest dzięki modlitwom, chociażby tej prostej modlitwie do anioła stróża jest wiara czymś powszechnym i nawet w posoborowych katechizmach dla dzieci jest rzeczywiście, tak, mowa jest o aniołach, to prawda, ale z drugiej strony ciągła, ciągłe naciskanie na mówienie o człowieku jako istocie najdoskonalszej jest czymś, co powoduje, że aniołowie gdzieś zupełnie się jakoś przestają w tym wszystkim liczyć. Oczywiście też jest prawdą, że nikt tak zasadniczo, o ile wiem, nie podważa tak za bardzo, znaczy nie słyszałem nigdy herezji, która by do tego się sprowadzała, że w ogóle nie ma aniołów. To prawda, w Polsce przynajmniej, bo jeżeli chodzi o, o cały świat, to znamy na pewno, słyszeliśmy może przynajmniej ten, ten przypadek tego niesławnego holenderskiego katechizmu z lat sześćdziesiątych, gdzie w ogóle o aniołach nie mówiono, gdzie sprowadzono ich do jakiejś mitologii, tak jakby byli po prostu elementem tylko jakiegoś takiego kodu kulturowego, który należy oczyścić, i żeby pozbyć się tych elementów mitologicznych i w ten sposób już aniołów nie będzie. Tam zresztą zaczynała się narracja tego katechizmu nie od stworzenia świata, tylko zaczynała się od, od, czy od wybrania Abrahama, czy po prostu od tworzenia narodu wybranego, tak powiedzmy. Natomiast oczywiście jest bardzo ciekawe, że w tym, od samego początku, już właśnie w, w składzie apostolskim i w późniejszych także wyznaniach wiary już się właściwie jakoś ta prawda mieści. Ona jest czymś naprawdę niezwykle istotnym. Właśnie też i ze względu na coś jeszcze innego, mianowicie na genezę zła, że ciężko jest zrozumieć, właściwie nie dałoby się zrozumieć tego, czym jest zło, gdybyśmy najpierw nie pojęli grzechu aniołów. Ale jeszcze wracając do tej godności człowieka, musimy pamiętać, że aniołowie, tak jak nas wiara katolicka naucza, są kimś zdecydowanie od nas doskonalszym. Święty Tomasz podaje trzy powody, dla których tak jest. No i chociażby taki powód bardzo mocny, mianowicie aniołowie już teraz są rzeczywiście z niebem, znaczy w Bogu, W niebie z Bogiem zjednoczeni, wszyscy jako tacy są doskonalszą naturą, bo doskonalsza natura jest taka, to jest taka natura, która osiąga jakiś cel za pomocą mniejszej liczby działań. W przypadku aniołów było tak, że Pan Bóg stworzył ich i oni mieli, można powiedzieć, właśnie jeden moment na to, żeby wybrać, czy chcą być zbawieni, czy, czy chcą być też właśnie wobec tego z Nim, czy chcą być jednak od, po prostu poza Nim, czy po prostu bez Niego, czy, czy chcą budować swoje szczęście po prostu na samych swoich naturalnych zdolnościach. Mieli jakby jeden moment na to i w tym jednym momencie anioł wybiera i jak już wybierze, to już nie może tego wyboru cofnąć, ponieważ ten wybór jakby angażuje go całkowicie i w sposób nieodwołalny. To materia jest naszego ciała, jest takim czynnikiem w naszej strukturze, który powoduje, że my możemy zmienić ten wybór, którego żeśmy dokonali. Zastanawiając się z powrotem. Mogę popaść w grzech śmiertelny, a potem mogę się nawrócić. Nagle w ciągu jednej sekundy mogę zmienić właściwie teoretycznie. To się oczywiście rzadko zdarza, tak szybki taki upadek i szybkie powstanie, ale to jest jak najbardziej możliwe i się czasem zdarza. Zresztą w ogóle mogę wiele razy, można, przecież człowiek może zgrzeszyć i może jednocześnie potem się po jakimś czasie nawrócić dzięki Bożej łasce, a to jest w przypadku anioła zupełnie niemożliwe i to wynika z jego doskonałości paradoksalnie. To, że aniołowie nie mogą się w żaden sposób, już teraz ci, którzy upadli, nie mogą nawrócić się, wynika właśnie z ich doskonałości. I ta doskonałość, właśnie to, że wybierają w jednym momencie swoje przeznaczenie całe życie, to także powoduje, paradoksalnie znowu, że nie da się znaleźć lekarstwa na ich chorobę. Na ten grzech, który popełnili aniołowie, Bóg nie mógł znaleźć lekarstwa, bo już takiego nie ma. Nie dlatego, że lekarstwa, które Pan Bóg przygotowuje, są jakieś nie, niewłaściwe, niedoskonałe, tylko dlatego, że natura aniołów jest już tak doskonała, że jeżeli się anioł zepsuje, to już się go naprawić po prostu nie da. Jest to po prostu kwestia tej wielkiej, zupełnie wyjątkowej jego doskonałości, przez to anioł jest do Boga bardzo podobny, chociaż jest ciągle nieskończenie mniejszy, bo jest właśnie w nim możliwa ta zmienność. Jest właśnie możliwe w nim to odpadnięcie od, od nieskończonego dobra. Przede wszystkim anioł sam z siebie tego dobra nieskończonego nie stanowi. Anioł, jak każde stworzenie, jest od Boga całkowicie zależny. Jakby w każdym momencie swojego istnienia musi to istnienie cały czas być podtrzymywane przez Boga. Ten pierwszy poruszyciel musi cały czas poruszać, żeby anioł mógł myśleć i żeby mógł kochać. Ale tej miłości, jaką mają aniołowie i tego poznania, jakie mają aniołowie, my nie jesteśmy w stanie sobie nawet wyobrazić. Także więc ten wybór, którego do, aniołowie dokonali, był dużo bardziej przemyślany, jeśli tak można powiedzieć. Chociaż jakby dokonał się w jednym jakimś tam ułamku sekundy. Też nie jest to dobre określenie, bo aniołowie nie żyją w naszym czasie, żyją w takim czasie właściwym dla istot duchowych, który jest czasem takim pewnym, pewnych momentów, w których mogą się ci aniołowie nad czym czy innym zastanawiać, ale, ale właśnie to też jest złe słowo zastanawiać. Oni nie dokonują zastanawiania się, oni nie rozumują tak jak człowiek, przechodząc z jakichś przesłanek do wniosku, przechodząc z jakiejś jednej tezy do drugiej, wyprowadzając pewne wnioski, tylko oni po prostu intuicyjnie widzą prawdę i wybierają to, czego chcą. I robią to, jeżeli chodzi o poznanie aniołów, ono jest tak doskonałe, że przez długi czas się teologowie zastanawiali, jak to jest w ogóle możliwe zresztą, że, że anioł jest w stanie w ogóle upaść, że, że się w ogóle zdarzył taki upadek, jak to się w ogóle mogło zdarzyć, jak to się mogło stać, że aniołowie zgrzeszyli. Mogło się to stać tylko dlatego, że grzech aniołów ma charakter właśnie nadprzyrodzony, tak trochę też jak i grzech człowieka zresztą. Mianowicie aniołowie, tak jak i ludzie, zostali dopuszczeni do porządku nadprzyrodzonego, to znaczy zaproponowano im możliwość uczestniczenia w tym wewnętrznym Bożym życiu, które przekracza ich nieskończenie, tak jak i nas. Bóg, jego życie wewnętrzne przekracza nieskończenie. I aniołowie mogli wybrać, czy chcą mieć to same swoje naturalne życie, czy chcą mieć to życie nadprzyrodzone, albo też druga możliwość, bo święty Tomasz tutaj też nie wiedział i wiara katolicka nam tego też nie, nie określa jakoś bardziej precyzyjnie, czy też druga możliwość, że anioł, aniołowie chcieli mieć to nadprzyrodzone życie, ale chcieli je osiągnąć samemu, bez pomocy Bożej łaski. Tego do końca nie wiemy. Niewątpliwie na poziomie czysto naturalnym anioł widzi, że Bóg jest nieskończonym dobrem. Na poziomie czysto naturalnym grzech anioła jest w ogóle niemożliwy, bo jego umysł jest tak silny, jego wola jest tak silna, że nie jest w stanie odejść od Boga. Ale na poziomie nadprzyrodzonym, tym, który przekracza anioła, anioł tutaj już jest, można powiedzieć, w trochę podobnej sytuacji jak człowiek, że widzi rzeczywistość, która jednak nie widzi jej całkowicie, jest coś, co go przekracza i wybiera, posługując się swoją wolą, ale ponieważ nie, nie przylgnął do tej rzeczywistości całkowicie, ona go właśnie przerasta, wobec tego może od niej odejść. I na poziomie nadprzyrodzonym dlatego właśnie grzech aniołów był możliwy. Natomiast ciekawą jest rzeczą to, że, bo też nas katolicka wiara naucza, że mniejsza część aniołów odeszła od Boga. Że faktycznie po prostu mniejsza niż połowa, no nie wiemy, to jest mowa o jednej trzeciej w Apokalipsie, ale to niekoniecznie musi być dosłowna jedna trzecia. Jest to po prostu sposób wyrażenia się Pisma Świętego, który mówi o mniejszej części. I to jest też ciekawe, dlatego że jeżeli chodzi o ludzi, co prawda też tutaj to różnie teologowie oceniali, ale taką opinią teologiczną, nie jest to żaden dogmat, ale opinia teologiczna powszechna mówi, że rzeczywiście więcej niż połowa ludzi ostatecznie się potępi niestety. Jeżeli chodzi o ludzi w ogóle wszystkich kiedykolwiek żyjących, jeżeli chodzi o tych, którzy żyją w Kościele, jest szansa, że więcej niż połowa się rzeczywiście zbawi, natomiast, czyli większość, natomiast jeżeli chodzi o wszystkich kiedykolwiek żyjących, raczej, raczej nie jest to właśnie żadnym dogmatem, ale taką opinią powszechną że więcej niż połowa jednak się potępia. Czyli można powiedzieć, że jeżeli chodzi o ludzi, to potępienie jest niestety tą częstszą opcją, w przypadku aniołów tylko mniejszość. I święty Tomasz też tłumaczy to w ten sposób, że oczywiście teoretycznie to jest kwestia wolnej woli i tutaj oczywiście mogłyby różne warianty być świata zrealizowane, to jest, to jest prawda. Ale z drugiej strony właśnie tego należałoby oczekiwać, pisze święty Tomasz, że właśnie aniołów mniejsza część odeszła od Boga, że jednak większa część została jemu wierna, a to z tej przyczyny, że aniołowie są właśnie tak doskonali, a im jest coś doskonalsze, tym jest mniejsza szansa, mniejsze prawdopodobieństwo, mniejsze niebezpieczeństwo, że odpadnie od Boga. No ale z drugiej strony, jeżeli odpadnie, to już nie ma możliwości jakiegokolwiek ratunku w przypadku akurat aniołów. Więc aniołowie są czysto duchowymi stworzeniami, nie mają żadnego ciała, nie tylko takiego ciała, które jest jakoś eteryczne i niewidzialne, takie, które po prostu nie dałoby się go zobaczyć, ale jakimiś przyrządami naukowymi dałoby się stwierdzić istnienie tego ciała, jego obecność. Otóż aniołowie nie mają tego materii w sensie takim metafizycznym, czyli takim najbardziej ogólnym, nie mają żadnej materii, czyli są czymś, co taką jakby takimi żywymi myślami, są po prostu czymś, co jest ponadprzestrzenne, ponad, ponadprzestrzenne i wobec tego możemy w jakimś sensie mówić, że znajduje się anioł w jakimś miejscu, ale tylko w tym sensie, że w tym miejscu może działać swoją tą siłą, którą posiada, swoją wolą. Duch może działać na materię. Materia nie może działać na ducha, ale duch zawsze może działać na materię. Wobec tego anioł swoją naturą anielską, duchową czysto, może rzeczywiście na materię wpływać w jakimś określonym miejscu. W tym sensie mówimy, że znajduje się w tym miejscu, ale nie dlatego, że jest jakoś przez to miejsce ograniczany, tak jak my jesteśmy przez miejsce jakby ograniczani, tylko to raczej anioł, można powiedzieć, jest właśnie, panuje nad tym miejscem. To nie ono jego ogranicza, tylko raczej on nad nim panuje, więc jest czymś doskonalszym. I może też się, tak mówiąc językiem takim naszym, teleportować się, to znaczy może się przenosić między jednym miejscem a drugim w sposób natychmiastowy, bez bycia w miejscach pośrednich. Czyli nie musi być w miejscach pośrednich między dwoma punktami, tylko może się z jednego punktu nagle znaleźć w drugim punkcie, tam gdzie chce działać. Ale jego możliwości są ograniczone, dlatego że nie może być wszędzie tak jak Bóg. Bóg jest zawsze przecież wszędzie obecny i też obecny jeszcze, jeszcze doskonalszy sposób, bo On jakby ustanawia tą przestrzeń, podtrzymuje w istnieniu te wszystkie rzeczy, te substancje, rzeczy, które się w nim znajdują. Tutaj w przypadku anioła tak oczywiście nie jest, on jest tylko stworzeniem. Jest ograniczony zawsze, jego umysł jest również ograniczony, nie może tak jak Bóg poznawać wszystkiego jednocześnie, może poznawać tylko pewien zasób rzeczy. Jest oczywiście pewna hierarchia aniołów, o której będziemy mówić później. Ta hierarchia też determinuje ich zdolności umysłowe, zdolności poznawcze, a to też oznacza różną miłość aniołów, różna ich doskonałość stąd się bierze. Ale niezależnie od tego, jak doskonały jest anioł, to też musimy pamiętać, Że jest ta ich umysłowość rzeczywiście czymś dużo, dużo doskonalszym niż nasza. No właśnie chociażby to, że nie potrzebuje się nad czymś zastanawiać, tylko intuicyjnie wie, zna prawdę na poziomie naturalnym, czyli tych rzeczy, które może widzieć, które widzi za pomocą czystego jakiegoś umysłowego oglądu, takiego czysto intuicyjnego. Anioł ma dostęp do tych szczegółowych rzeczy, rozważając pewne idee, pewne koncepcje, ma dostęp do tych konkretnych rzeczy, które istnieją wszędzie na świecie i bez możliwości pomyłki, więc znajomość rzeczy jest dużo doskonalsza. Te właściwości aniołów, o których mówię, one są właściwie pochodzą z nauczania świętego Tomasza, one nie są tak do końca, jakby wszystkie nie są zdogmatyzowane, ale są jakąś konsekwencją albo tych pryncypiów metafizycznych, albo, albo są pewnym, pewnym wnioskiem z samych prawd wiary. Co do prawd wiary należy właśnie to, że aniołowie zostali stworzeni i że zostali poddani próbie, mniejsza część ich została, stała się niewierna, większa część jest wierna cały czas i znajdują się w niebie. No i też chociażby właśnie to, że ten zły anioł, czy już właściwie wtedy już nie, nie anioł, tylko demon, szatan, diabeł, ten, który jest tym przywódcą, bo musimy też pamiętać o ich hierarchii, to jest, to jest bardzo, bardzo istotna sprawa. Tam nie ma żadnego, tak, żadnej demokracji, różnice między nimi są dużo większe niż między ludźmi swoją drogą. Natomiast ten główny, ten przywódca, właśnie zwany Lucyferem, chociaż to jest jego imię, które jest, można powiedzieć, imieniem zanim jeszcze upadł, bo to znaczy noszący światło, więc, więc niosący światło, więc jest to po prostu imię raczej, raczej sprzed upadku niż po. Ale faktem jest, że on oczywiście jakby jest tym pierwszym źródłem wszelkiego zła, bo nie dość, że, że zanim poszli inni aniołowie, to też i oczywiście ludzie zostali skuszeni. I to jest też drugi powód, dla którego powinniśmy prawdę o aniołach jakoś mieć naprawdę na uwadze, po, poza, poza tą pierwszą rzeczą, czyli pamiętanie o tym, że nie jesteśmy najdoskonalszymi istotami na świecie, że są od nas doskonalsi aniołowie. Też prawdą jest, że na poziomie łaski, na poziomie tego Bożego daru, który wynika z Chrystusa, z, z, z tego wszystkiego, co Chrystus daje, jest pewna możliwość, aby nie, niektórzy na przykład święci mogą znajdować się w niebie jakby też jakby pomiędzy aniołami, to znaczy swoją świętością mogą dorównać aniołom. Człowiek nie może dorównać naturalną doskonałością aniołowi nigdy, bo jest pod względem swojego umysłu, swojej, swojej zdolności do kochania jest znacznie niżej niż anioł, ale pod względem właśnie tego rozwoju w łasce może nawet przekroczyć rozwój pewnych aniołów i może święty w niebie, ci wielcy święci mogą być nawet gdzieś pomiędzy jakimiś chórami anielskimi, gdzieś pomiędzy nimi. Oczywiście Matka Najświętsza jest królową aniołów, Ale to z racji tego, że jest Matką Bożą i oczywiście Jezus Chrystus jako wcielony Bóg w swojej ludzkiej naturze też oczywiście znajduje się, ta dusza Chrystusa i ciało Chrystusa to też znajduje się, rzeczywiście ta ludzka natura Chrystusa znajduje się oczywiście też ponad aniołami. To jest jasne, ale to wynika właśnie z tego porządku wcielenia, z tego wielkiego daru, jakiego żeśmy doznali. Właśnie aniołowie takiego daru nie doznali, ale też i em, pamiętajmy, że to wszystko było kwestią lekarstwa na nasz grzech, a w przypadku grzechu aniołów właśnie tego lekarstwa już nie dało się znaleźć. Ale poza tym, poza tymi nielicznymi wyjątkami zasadniczo aniołowie są świętsi od ludzi. Zasadniczo są oni bardziej święci niż święci ludzie. Także są to wielcy święci, można powiedzieć. Każdy z nich wielkim świętym. To tyle może na ten czas. Potem będziemy kontynuować następnym razem.